Dzień dobry, nazywam się Karolina Pasławska i reprezentuję firmę Tech-Med. Będę Wam dzisiaj prezentować stół rehabilitacyjny, który stosowany jest w gabinetach lekarskich. Jest to model S R L. Zapraszam na prezentację. Pierwszy z nich to jest leżysko, które wykonujemy bez otworu do stabilizacji kończyn. Następny z nich to zagłówek, który posiada otwór w kształcie gruszki. Zagłówek posiada regulację kąta nachylenia za pomocą mechanizmu zapadkowego od plus czterdziestu pięciu stopni do minus sześćdziesięciu. Przejdziemy teraz do wymiarów tapicerki. Jego długość to metr dziewięćdziesiąt pięć, szerokość to sześćdziesiąt osiem centymetrów, natomiast wysokość to pięćdziesiąt osiem centymetrów, która jest stała. Jest to bardzo stabilny stół, ponieważ jego konstrukcja pozwala na udźwig aż do dwustu kilogramów. Stół w dodatkowej opcji możemy wyposażyć w wieszak na ręcznik papierowy. To już wszystko, co Wam chciałam powiedzieć na temat tego stołu. Zachęcam do komentarzy, lajków oraz subskrypcji. Dziękuję za uwagę.